Witam z całego serca. Kochani, zmierzmy się dzisiaj z tematem Anunaki. Czy słyszałeś takie słowo? Czy słyszałeś, kim są te istoty? Kochani, najprościej mówiąc, są to nadal nasi okupanci. Są to okupanci Ziemi, są to konstruktorzy, którzy <laughs> powiedzieli, uczyńmy człowieka na nasze podobieństwo. Również <laughs> ten przekaz zapisany jest w Biblii. Nie jest, że Bóg ciebie stworzył. Nie zachowuj się proszę <laughs> jak jełop, bo jesteś istotą boską. I doczytaj przekaz, bo tak uwalniasz się z zakłamania sekt, czyli Kościoła wielbiącego śmierć męczeńską i kontynuującego ich dzieło. Tak, <clears throat> jesteśmy laboratoryjnym wybrykiem okupantów, którzy zniszczyli ziemię, zniszczyli prawdziwych bogów, zniszczyli naszą świadomość, bo <clears throat> wkradła się nacja. Dopuściliśmy do tego, że <clears throat> przybyły byty innego świata i one mieniły się dosłownie dla tutaj y, powstałego człowieka dosłownie bogami. Była to laboratoryjna, bardzo długa modyfikacja. Poprzez selekcję, poprzez krzyżowanie wielu ras, ci bogowie, w cudzysłowie, potrzebowali <clears throat> idealnego niewolnika i tylko wydaje się tobie, że go nie doświadczasz, że nadal nim nie jesteś, że nie jesteśmy nadal kształtowani przez inny świat. Oni są tu dominujący. Oni byli <laughs> prawzorem, protoplastą człowieka.
Przed kilkunastu laty spotkałem <laughs> parę ludzi, małżeństwo, i nie bardzo wiedziałem, co znaczy te słowo, ale już byłem w stanie im odpowiedzieć, że są Anunakami. W zasadzie nie spotkałem partnerstw, małżeństw, które razem rozpoczynają ścieżkę duchową. Najczęściej w jednym z nich, nawet jak mówi, że kochanie cię wspieram, to kryje się strażnik. Prawdziwych partnerstw tu nie było. <clears throat> I oni wówczas zapytali, co to są te Anunaki? Ja odpowiedziałem z głębi swego serca, że jesteście protoplastą człowieka. <clears throat> Czyli dosłownie dostaliśmy ich energetykę, a ciała ludzkie, czyli wielu krzyżówek, wiele, wiele genotypów ras zamieszkujących Ziemię, bo trzeba wiedzieć, że oprócz tak zwanego Homo sapiens istniało tu wiele innych, dziesiątki innych gatunków człekokształtnych istot. I <clears throat> ci, ta krzyżówka wyhodowana w laboratorium, a potem wygnana, aby się aklimatyzowała, aby dosłowna re, trwała reintrodukcja, yy, krzyżowała się z innymi rasami i trwał nadzór Pana. Potem, aby nad nami władać, podano nam religię. Zamieniono słowo Elohim, które oznacza liczbę mnogą, które tłumacz, zaczęto, zaczęliśmy mylnie tłumaczyć jako Bóg. Nastała moda na jedynego Boga, bo religii było i bogów było więcej niż y, <clears throat> ziarek maku, więc y, zamieniono to i spreparowano, użyto tego na kanwy Joszuy, aby, <clears throat> abyśmy mm, byli władni jednym bóstwem, bóstwu, aby skuteczniej nad nami władać. Skąd oni przybyli? Z innych wymiarów. Nibiru jest tu przykładem ich cyrkulacji i zapięcia nas w złudnej czasoprzestrzeni. Właśnie obserwuję y, słońce, że ono nie jest tak, że krąży, dosłownie ewidentnie jak się przyjrzysz, to tylko na czas jego wyłączenia, czyli nocy, y, Nie widać tylko fragment koła i powiedzmy z około dziewięćdziesięciu stopni, czyli ewidentnie zatacza krąg wokół miejsca, w którym jesteśmy hodowani. Jak z tego wyjść? Czy nasza świadomość przerasta dominację i inteligencję tej tak zwanej kosmicznej rasy? Tak, dalej podtrzymuję, że wszystkie kosmiczne rasy, które tutaj spotykamy, są to rasy demoniczne, są to rasy niskowibracyjne. Oni chcieli żądzy, chcieli wła- żądzy władzy, chcieli podporządkowania naszej rasy i <laughs> od podstaw utworzyli taką. Dosłownie <laughs> zachowywaliśmy się jak <clears throat> gąsiątko, kiedy zaczyna się nim opiekować jakieś <laughs> zwierzę, czy to człowiek, czy piesek, czy kotek, ono będzie podążać za nim. Tak podobnie my byliśmy wychowani, że już od niemowlęcia, od łona prenatalnego wgrywano nam dogmaty, że mamy Pana ponad sobą, nazywano to Bogiem i że On jest taki wszechmogący, że On może wszystko. A to jest nieprawda. Tym, czego te byty potrzebowały, potrzebowały głównie naszej złotej energetyki, naszej energii i energii matki. Stąd wybudowały tutaj piramidy. <clears throat> Stąd budowały tu elektrownie, czego pierwotnie kościoły były tego przykładem, były energetyką, jak i probierzem ściągania nadwyżki energii z ludzi. Bo teraz, kiedy pracujesz sercem, podnosisz swoją świadomość, podnosisz swoją wibrację, podnosisz swoją moc i gdybyś tego nie oddawał do udoju, stałbyś się dla tych światów, jak <laughs> niedobry przykład, nie najlepszy przykład, jak bomba atomowa. Bylibyśmy dla nich niebezpieczni. Anunaki władały nami na wiele sposobów. Kiedy swoich przyjaciół spotkałem ponownie po dziesięciu latach, kiedy dogłębnie im opowiedziałem o ich roli władania światem, dlaczego im się powodzi, dlaczego tak głęboko są wpięci mocno w energetykę, we finanse, Gościna, którą mi udzielili, zakończyła się natychmiastowo. To ich bardzo po, poruszyło, bo trafiłem w, w sedno. Trafiłem w rodzaj pęcherza czarnego świata i obnażyłem te byty, które również kryły się w ludziach. Takich osób spotykałem więcej, którzy mienili się <laughs> przyjaciółmi, ale jednak przychodzili po to, aby mną władać, aby władać miłością. Władanie miłością było potrzebne, aby władać tym światem, aby władać tworzeniem. My nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że to my jesteśmy ziemią, że to ja, czyli miłość, jestem ziemią, matką, źródłem. Oddając to Panu, powierzając to nieznanej sobie sile, zasilałem tego agregora i on tworzył swoje własne światy, a my jako potężna istota stwórcza cierpieliśmy biedę, byliśmy na wygnaniu, byliśmy pogardzani, bo wokół ciebie hmm, toczyły się doświadczenia dosłownie odcinające cię od wszystkiego. Jakie jest wyjście? Wyjście jest miłość, wyjście jest prawdziwe przebudzenie, wyjściem jest prawdziwe zjednoczenie mężczyzny i kobiety, prawdziwy powrót naszej świadomości, prawdziwy powrót naszego światła. Tym jest powrót kobiety. Powrót naszego światła jest powrotem naszej świadomości, jest powrotem naszej potęgi i takie byty, jedne z wielu, bo tych nacji powstało tu ogrom, które były dosłownie zaprzęgnięte, wręcz tworzone do tego, sprowadzane z innych wymiarów piekieł, aby pilnowały człowieka. I tak zgotowano nam Alcatraz. Jednak jako istota boska zaistnieliśmy w tym i wychodząc pokazujemy prawdę, że miłości, miłością nie jest w stanie zawładnąć żaden demoniczny świat. Jasno można stwierdzić, że przybyliśmy poznać świat odwrotności miłości, świat przeciwieństw, świat ciemności. Prawdziwe pokochanie tego świata, czyli dosłowne, prawdziwe pokochanie wszystkich i wszystkiego, jest wyjściem z horrendalnej, czarnej rzeczywistości, <clears throat> dosłownie z piekła.
Hmm. Kiedyś y, spotkałem y, człowieka i on y, zapytał, kim jest. Y, odpowiedziałem, sam zszokowany, tak dosłownie poczułem, jesteś demonem z piekła rodem. On y, potem rozmawiał ze mną, że ma taki odbiór, że jest namiestnikiem y, świata Enkiego, Enkila i innych tych bytów, którzy no, dla zabawy, dla zysku, dla władania ziemią uczynili człowieka swoim poddanym, swoim sługą i modyfikowali to nam na wiele sposobów. Teraz dziękuję temu światu, dziękuję tym postaciom, tym bytom. Już nie nazywam ich bogami, bo w pełni jestem świadomy, że to były złudzenia, to były byty demoniczne, które my w swoim umniejszeniu postawiliśmy ponad sobą jako bogów. Nareszcie z tej projekcji wychodzę, dlatego prawdziwie ich uwalniam, dlatego prawdziwie jestem wolny od Morduka, Jehowy, Allaha i <laughs> wszystkich tych diabłów, w których, przed którymi klękaliśmy na kolana, którym oddawaliśmy swoje dzieci, którym powierzaliśmy swoje <laughs> małżeństwa, swoje ludzkie partnerstwa. Ten horror mija, kiedy przywracam sobie oddane moce do tego tworzenia, powraca moja gigantyczna potęga. I w ten sposób podobnie poczujesz, tak jak ja, że jestem <laughs> najniebezpieczniejszą istotą na ziemi dla tego świata. Dla tego świata ciemności miłość, czyli światło, jest tak niebezpieczne. Dlatego każdy z nas był tak kontrolowany, spychany, zamykany, podsuwane nam były doświadczenia takie, abyśmy się nie wydostali. Godność i pojednanie to nie aprobata tego świata. To pełna miłość, pełne pokochanie, bo po prostu w takiej miłości, w takim świetle znika antyświat, znika świat, w którym zamknięto nas w rodzaju niszy, w którym hodowano nas tak jak w akwarium, a my w swojej projekcji widzieliśmy, że Jesteśmy wolni, że możemy uprawiać ziemię, że możemy pracować w kopalni, a nawet możesz zrobić magistra. Cóż za iluzja. To tylko dostąpienie niewolnika. Teraz przywróć sobie, proszę, prawdziwą pamięć istoty boskiej, że to Ty, to ja, czyli miłość, jestem twórcą tej rzeczywistości. Przywracam sobie prawdziwe widzenie świata, a znika projekcja ciemności wgrywana mi w głowie. W ten sposób powraca moja potęga, powraca moja moc i <clears throat> powraca prawdziwe oblicze ziemi. Tej ziemi, naszej ziemi, matki, źródła, którym natura, matka jest. Kocham Cię.